You keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Yo, siemaneczko wszystkim. W tym odcineczku wam pokażę, jak zrobić strój Noose. Widzicie, mam strój Noose. Oczywiście też na wstępie możecie zostawić takiego lajka tam na dole. Możecie w tym miejscu dać subskrypcję. Jak wam się spodoba oczywiście ten odcineczek, to możecie też napisać komentarz i napisać, co sądzicie o tym stroju. Teraz musimy wejść do sklepu Ammunition. Musimy podejść tutaj do tej półki, musimy kupić jakąś słuchawkę L C D. Obojętnie jaki kolor. E, słuchawka, musicie jakąś, nie wiem, kupić. I dołączamy do misji. Dołączamy do tego Police Noose. Strój jest bardzo prosty, robi się tak samo jak medyka. Oczywiście medyk już jest spaczowany, misja jest zablokowana. Gdzie jest to misja Noose Police? Możemy mieć strój Noose i oczywiście możemy mieć strój Noose z napisem Police. A mi się bardziej podoba ten Noose. Oczywiście ten, kto ma hosta, ma strój Police, a kto jest dołączający, ma strój Noose. Respi nas tutaj na tym lotniskowcu. Widzicie, mam strój Noose. Kisiel, pokaż ten swój strój Police. Tak. Gdzie ty jesteś? Jeszcze wam chcę pokazać, jak wygląda ten strój Police, żebyście zobaczyli, czy się opłaca go zrobić. Mi się oczywiście bardziej podoba. No, to jest ten strój Police. Też nie jest zły. Może być. To jest praktycznie to jest, to jest to samo, tylko że jest napis Police. Ale dobra, teraz słuchajcie, to jest teraz bardzo ważna część. Wchodzimy w ekwipunek. E, sorry, wchodzimy w styl, wchodzimy w akcesoria i mamy sprzęt. W napadzie dajemy strzałkę w lewo, żeby ta słuchawka się nałożyła, bo jak damy coś innego, jak damy strzałkę w prawo, to się kask usunie. Jak właśnie damy coś innego, no to się całkiem strój usunie, więc to jest ważne. I wychodzimy w, z tej misji normalnie przez telefon. Czekamy, aż nas wczyta do sesji.
Dobra, już przyleciałem tutaj na opresorze pod sklep. Mogłem tam polecieć w sumie do tego Ammunition, byłoby bliżej, ale dobra. I wchodzimy do tego sklepu i zapisujemy strój pod kwadratem. Ja już ten strój mam tutaj zapisany, zobaczcie, więc ja już go nie będę drugi raz zapisywał. Myślę, że Wam się spodobał ten filmik. Możecie zostawić jeszcze raz łapkę w górę, zostawić suba, napisać komentarz. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Do następnego glitcha. Siema.
I'm looking like money, money, money.